Byłam jak obłąkana. Cios ten zastał mnie zupełnie nieprzygotowaną, zachwiał moimi zmysłami. Postanowiłam sama sprowadzić do Lwowa trumnę. Odjęto wieko. Nie byłam w stanie popatrzeć. Bezwładna osunęłam się na kolana, zapisała w pamiętniku Wanda Monné, narzeczona zmarłego Artura Grottgera. Wstrząśnięta śmiercią ukochanego, napisała wiersz. Niezapomnienia płomyka marnego niech nikt nie pali na mym grobie. Niech mnie zapomną wszyscy, co tu żyją, i niech nikt po mnie nie płacze w żałobie. My będziem razem, jak zawsze, na zawsze. Ja twego ducha, bratni, będę cień, u stóp nam zapłoną wiekuiste gwiazdy w zaduszny dzień. Wierna Wanda stała się jego muzą, którą w postaci klęczącej dziewczyny widzimy na jego grobie. Poznali się na balu Lwowskiego Towarzystwa Strzeleckiego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Ona piękna, szesnastoletnia, on już dojrzały, dwudziestoośmioletni mężczyzna i uznany w środowisku grafik i malarz. Malował obrazy o różnej tematyce, ale rzeczywistość okupowanej Polski przez zaborców mocno wpłynęła na artystę. Wstrząsnęły nim tragiczne wydarzenia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku w umęczonej Warszawie pod zaborem rosyjskim. Rosjanie gwałcili prawa obywatelskie. Wtedy urządzano manifestacje. Kozacy strzelali do bezbronnych ludzi, doszło do masakry znanej w Europie. W kolejnych demonstracjach było setki zabitych, tysiące rannych. Powstały dwa cykle rysunków z tych wydarzeń, Warszawa jeden i Warszawa dwa. Potem tematem jego obrazów stało się powstanie styczniowe. Dzięki przyjaciołom otrzymywał wieści i orientował się w sytuacji. Wyobraźnia i talent podpowiadały mu resztę.
Jego młodszy brat Jarosław w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, podtrzymując tradycję walki o wolność ich ojca, powstańca listopadowego, wziął udział w powstaniu i złapany został zesłany na Syberię. Artur nie brał w powstaniu udziału, on walczył swą sztuką, znajdując uznanie wśród patriotów. Pomagał walczącym. Pech chciał, by policja wiedeńska wykryła w jego mieszkaniu jednego z konspiratorów. W konsekwencji cesarz cofnął mu stypendium, a inni sponsorzy też odeszli. Artysta stracił środki do życia i przeniósł się do Galicji. Jego twórczość musiała wywrzeć wrażenie na młodziutkiej Wandzie wychowanej w atmosferze patriotycznej. Po masakrze warszawskiej na znak żałoby narodowej Wanda ubierała się w czarną sukienkę i nosiła żelazny krzyżyk na szyi. W podziemiach budynku, gdzie jej matka i ciotka prowadziły pensję dla lwowskich panien, mieścił się lokal powstańczy, w którym gromadzono ubrania dla walczących, szyto mundury i produkowano bandaże. Grottger zachwycił się postawą Wandy, która organizowała wtedy kwestę dla zesłańca syberyjskiego, dawnego uczestnika powstania styczniowego. Żył w strasznej biedzie, więc artysta narysował rycinę, która sprzedana pomnożyła zebraną kwotę. Wydaje się, że ich serca grały tę samą ojczystą nutę, patriotyczną. Grottger często bywał we lwowskim mieszkaniu Wandy i lwowianka stała się jego natchnieniem. Jej twarz możemy rozpoznać w wielu obrazach. Kiedy nie mogli się spotykać z powodu częstych wyjazdów artysty, namiętnie pisali do siebie. Pomimo braku akceptacji tej znajomości przez rodzinę Wandy, udało im się w dworku u przyjaciół spędzić razem kilka radosnych dni. Wtedy to Artur pierwszy raz pocałował Wandę, a na pamiątkę spotkania obok dworku posadził sosnę i dąb.
Dwór w czasie drugiej wojny światowej stał się celem ataku band U P A i już nie istnieje. Został tylko strzaskany dąb. Narzeczeni niedługo mogli się cieszyć wspólnym szczęściem. Artysta wyjechał do Paryża, by wziąć udział w wystawie z cyklem Wojna. Franz Józef Pierwszy nawet zakupił go dla siebie, więc narzekania rodziny, że narzeczony to biedny artysta, może by ustały i wreszcie mogliby się ożenić. Ale gruźlica go wyniszczała, więc za poradą Wandy wyjechał na leczenie do francuskiego uzdrowiska i organizm jednak nie podołał wyzwaniu. Zmarł w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Żył tylko trzydzieści lat. Zafascynowany artystą, dla którego ważne były sprawy narodowe, a także zapewne wzruszony losem niespełnionej miłości pary narzeczonych Wandy i Artura, zainteresował się także współczesny pisarz, który napisał na pamiątkę romantycznej miłości dwojga narzeczonych taki oto wiersz. Znowu rozstania przyszła pora, minęła wiosna, jesień, zima. To tak niedawno, jakby wczoraj, list pożegnalny łzą kreśliłam. A wszystko mogło być inaczej. Odkąd odszedłeś, świat jest szary. Czy duchy zechcą nam wybaczyć dziecinną wiarę w ideały? Pozostawiłeś sny, miraże i autoportret czarno-biały. A może kiedyś tak się zdarzy, że gdzieś w zaświatach się spotkamy. Sokół i panna strzegą cieni i róże, które ranią dłonie, bo każdy przecież wraca kiedyś do miejsc, co były mu tak drogie.